Siemanko kochani! Dzisiaj będzie odcinek pod tytułem Nasze nowe L P S. Więc zaczynamy! Przechodzimy do nowego kadru i opowiadam Wam o naszych pet shopach. To są nasze nowe pet shopy. Teraz pokażę Wam każdego z osobna. Pierwsze trzy pet shopy to jest biała, biało-różowa wiewiórka z niebieskimi, pięknymi oczami. Kolejny, kolejny pet shop to jest żarafka z jasną pomarańczową skórą i pomarań-, mocno pomarańczowymi detalami. A ma takie, takie, takie jakby kwadraciki, prostokąciki, coś takiego. I ma piękne, duże, fioletowe oczy. Kolejny pet shop to jest, ym, taki ptak. Myślę, że to jest ptak Dodo, jak się nie mylę. Ma, jest cały brązowy, ma stojące piórka i niebieskie oczka. I do tego dzióbek bardzo długi. No i takie, takie nóżki fajne. I no i posiada dziurkę. No i ma tutaj taki różowy kwiatuszek, coś takiego. Kolejne trzy pet shopy pokażę Wam w innym kadrze. To są nasze trzy kolejne pet shopy. Oto mały piesiu jest biało-brązowy, ma, yy, ma piękne fioletowe oczy, takie fioletowo jakby niebieskie, coś takiego. No i on posiada dziurkę. No i to jest z tej starszej wersji. Kolejny pet shop to jest taka krówka. Biało, biało-różowo-pomarańczowa. Ma piękne włosy pomarańczowe, pomarańczowe kwiatuszki, pędzelek ogona ma też pomarańczowy i ma piękne niebieskie oczka. Kolejny pet shop to jest małpka. Jest szaro-srebrna, posiada długi ogon, kolorowy pyszczek, no i piękne niebieskie oczy. No i on również posiada dziurkę. No i to jest chyba z tej starszej wersji, nie jestem pewna. Okej, to były nasze wszystkie nowe pet shopy.
Jeżeli Wam się podobał odcinek, to lajkujcie, subskrybujcie. Ble. Znowu się przejęzyczyłam. O! Przepraszam Was za to. No właśnie. Przepraszam Was za to. Ciągle się przejęzyczam dzisiaj. No i bądźcie na bieżąco z naszymi filmami. Zaznaczcie ten mały dzwoneczek, jeżeli chcecie być w ogóle na bieżąco. A, i jeżeli macie buldoga francuskiego, pół buldoga francuskiego. O Jezu, znowu się przejęzyczyłam. Doga niemieckiego, to piszcie w komentarzach. Jeżeli chcecie go oddać lub się wymienić, to pisz, napiszcie w komentarzach, y, za ile chcecie sprzedać lub za co chcecie się wymienić, albo coś takiego. No. No to co? Papa, dajcie łapki w górę, a jeżeli wam się nie spodobał, no to dajcie łapki w dół. A jeżeli wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę. A w-, równie, równie dobrze, jeżeli wam się też nie podobał, to i też dajcie łapkę w górę. Coś tam gdzieś patrzysz. A, zagapiłam się. Dobra. To co? Do widzenia i pa pa! Pa pa! No pa pa!